Marta Szymik, witam Państwa serdecznie w Miejskim Programie Informacyjnym. Zobaczmy, co dziś w programie. Dzień Dziecka na rybnickich placach zabaw, turniej wiedzy o Władysławie Weberze oraz happening w ramach międzynarodowej kampanii Pola Nadziei.
W Rybniku otwarto pierwszy jak dotąd jedyny plac zabaw dla dzieci niepełnosprawnych. Nowe miejsce do zabawy znajduje się na terenie Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Rybniku, a dokładnie przy przedszkolu specjalnym numer czterdzieści dziewięć.
Ten plac zabaw został stworzony specjalnie dla dzieci specjalnej troski. Dla dzieci z problemami z poruszaniem się, dla dzieci wózkowych. Mamy specjalną piaskownicę, gdzie Państwo na pewno nigdzie nie zobaczycie, bo ta piaskownica jest, można by było powiedzieć, piętrowa.
Piętrowa piaskownica, zjeżdżalnie, huśtawki, a to wszystko dostosowane do potrzeb i wymagań dzieci niepełnosprawnych, wykonane z bezpiecznych i przyjaznych elementów. Cały zestaw urządzeń znajdujących się na placu zabaw można było podziwiać podczas oficjalnego otwarcia, na którym nie brakowało zaproszonych gości i włodarzy miasta Rybnika. Po krótkich przemowach i wystąpieniu zastępcy prezydenta Joanny Kryszczyszyn przyszedł czas na przecięcie wstęgi i testowanie przez najmłodszych znajdujących się na placu atrakcji. Plac dla dzieci niepełnosprawnych został w całości sfinansowany ze środków z budżetu miasta. Nie był on jednak jedynym placem, do którego zawitali włodarze miasta Rybnika.
Oglądamy te trzy place zabaw, które były w tym roku. Już rozpoczynamy budować następne trzy place zabaw w innych zespołach szkolno-przedszkolnych.
Delegacja z Urzędu Miasta odwiedziła w ramach Dnia Dziecka place zabaw przy takich obiektach jak Zespół Szkolno-Przedszkolny numer pięć, numer jedenaście oraz numer osiem, a także wspomniany plac zabaw przy przedszkolu specjalnym numer czterdzieści dziewięć. Co ważne, place zabaw, choć znajdują się przy przedszkolach, są otwarte i dostępne dla wszystkich.
Wszystkie te place zabaw mają jeden cel, że mają służyć i społeczności tej szkolnej, przedszkolnej, ale również mieszkańcom danej dzielnicy. Czyli, tak jak tutaj pan dyrektor mówił, ma być ta furtka na zewnątrz. Po godzinach pracy szkoły na te place zabaw zapraszamy rodziców ze swoimi maluchami.
Na każdym z odwiedzonych placów zabaw nie brakowało rozbawionych przedszkolaków. Maluchy chętnie opowiadały o przedszkolu i ulubionych grach na placu zabaw.
Bawię się z koleżankami ze przedszkola.
Poznaję różnych z innej grupy koleżanek, poznajemy się, bawimy i razem coś robimy.
Warto dodać, że place zabaw, choć cel mają jeden i ten sam, to wizualnie różnią się od siebie, czy to wykonaniem, czy zestawem urządzeń, bo każda z placówek dobiera te elementy indywidualnie do potrzeb swojego przedszkola i dzieci. Miasto stara się co roku oddać do użytku trzy bądź cztery takie place, które powstają zarówno ze środków budżetu, jak i przy wykorzystaniu dofinansowania w ramach rządowego programu Radosna Szkoła. Plac zabaw to z pewnością dobry prezent na Dzień Dziecka. Warto wspomnieć, że z tej okazji w Rybniku nie brakowało atrakcji dla najmłodszych. Rybnickie placówki kulturalne zorganizowały wiele ciekawych wydarzeń.
W Rybnickim Centrum Kultury już dzień przed Świętem Wszystkich Maluchów zorganizowano bal kostiumowy Hawajska Przygoda. Dzieci mogły nie tylko potańczyć, ale również pobawić się i zmierzyć w różnych konkurencjach. pierwszego czerwca z kolei odbył się siódmy otwarty konkurs młodego choreografa dla wszystkich zespołów, duetów i solistów, którzy marzą o karierze tancerza. Podobne wydarzenia odbywały się także w innych miejscach miasta. Kim był Władysław Weber, kiedy się urodził, jak długo żył? Między innymi z takimi właśnie pytaniami musieli zmierzyć się uczniowie z gimnazjum numer pięć w Rybniku Boguszowicach. A to wszystko w ramach szkolnego turnieju wiedzy o Władysławie Weberze, który jest patronem placówki.
Turniej klas poświęconych również burmistrzowi, ale nie tylko. Oprócz pytań dotyczących Webera będą również pytania i konkurencje dotyczące Rybnika i tego z czasów Webera, i tego współczesnego.
Szeroki wachlarz pytań, ale również zadania zręcznościowe czy artystyczne. Z takimi konkurencjami musieli sobie poradzić uczniowie klas pierwszych i drugich. Trzyosobowe drużyny reprezentowały swoje klasy, które z kolei dopingowały uczestników. Uczniowie do turnieju przygotowywali się przez cztery dni. A czego się nauczyli?
Kiedy się urodził, kiedy zmarł, um, może co robił.
Zawodnicy do turnieju podeszli bardzo profesjonalnie.
Jest patronem naszej szkoły i to jest oczywiście pewne, nie?
Turniej wiedzy o Weberze zorganizowano w ramach Tygodnia Webera. Szkoła już od paru lat bierze aktywny udział w różnego rodzaju inicjatywach upamiętniających postać Webera. Akcja ta prowadzona jest zazwyczaj pod koniec maja, tak by jednocześnie uczcić rocznicę urodzin byłego burmistrza miasta, która przypada dwudziestego piątego maja. W zeszłym roku w ramach sto trzydziestych urodzin Webera placówka zorganizowała konferencję naukową, na której narodził się pomysł, by uczniów w to ważne dla placówki święto jeszcze bardziej zaangażować. Wtedy też powstał scenariusz do gry miejskiej Laseczka i Melonik śladami Władysława Webera.
W grę miejską bardzo się wciągnęli, wiele emocji było podczas gry miejskiej. Okazało się, że nie wszyscy podążali wytyczonym szlakiem. Każdy uczeń zresztą otrzymał mapę, otrzymał mapę mentalną, gdzie były obiekty, które w czasie swojej trasy musieli znaleźć, sfotografować telefonem komórkowym bądź aparatem fotograficznym, no i potem rozliczyć się z tego i stworzyć prezentację.
W tym roku uczniowie klas pierwszych gimnazjum numer pięć udali się również na grób Webera, gdzie posprzątali i złożyli kwiaty. dwudziestego piątego maja na rybnickim rynku dominował kolor żółty. Wolontariusze z hospicjum domowego w Rybniku imienia świętego ojca Rafała Kalinowskiego w żółtych koszulkach zbierali pieniądze na utrzymanie hospicjum oraz potrzebny sprzęt. Happening zorganizowano w ramach międzynarodowej kampanii Pola Nadziei.
Pola Nadziei jest to coroczna akcja organizowana w całej Polsce, w zasadzie międzynarodowa, polegająca na tym, żeby nieść informację o tym, że hospicjum to życie, to jest Godne umieranie w otoczeniu bliskich, a nie, a nie po prostu szpital.
Akcja Pola Nadziei ma na celu nieść informacje o hospicjach, o tym, że istnieją oraz że hospicja to również wolontariusze. Na rybnickim rynku tego dnia wolontariuszy w każdym wieku nie brakowało. W akcji wzięła udział między innymi Zofia, uczennica z Rybnika.
Jest to bardzo piękna akcja. Brałam udział w Polach Nadziei jedynie w szkole rok temu i bardzo ją popieram.
Hospicjum z Rybnika w akcji bierze udział po raz drugi. W tym roku happening przebiegał dwuetapowo.
W okresie jesiennym żonkile są sadzone przez uczniów szkół, przez w naszym przypadku zieleń miejską również, przez wolontariuszy. Później, kiedy one zakwitają, to organizowane są liczne konkursy, występy, akcje, których finał jest właśnie dziś na rynku.
Finał Pól Nadziei w Rybniku był barwny i kolorowy. Między innymi przed publicznością wystąpił zespół Przygoda. Na płycie rynku zaprezentowali się najmłodsi uczniowie placówki. W programie spotkania znalazły się również koncerty takich zespołów jak Brygada Anielska czy Rio Gospel. Pomysł zorganizowania akcji Pola Nadziei narodził się w Wielkiej Brytanii, zaś na grunt Polski przeniósł ją Kraków. Symbolem akcji jest żonkil. Raz o śmieci sortowanie wiedli spory rybniczanie, gdyż zasada wyszła nowa, by odpady segregować. Tymi słowami rozpoczyna się bajka o najbardziej popularnej rybce z Rybnika. Rybek z Rybnika segreguje odpady to tytuł najnowszej książeczki o miejskiej maskotce, która uczy segregować odpady. Na każdej z dwudziestu stron czytelnik, zwłaszcza ten najmłodszy, uzyskuje w prosty i przejrzysty sposób cenne informacje o zasadach związanych z obowiązkową segregacją odpadów, która wchodzi w życie pierwszego lipca tego roku. W związku z tym w mieście podejmowane są różnego rodzaju inicjatywy, których celem jest przybliżenie mieszkańcom zasad związanych z segregacją. Fabuła bajki opowiada o sporze pomiędzy mieszkańcami Rybnika w związku z segregacją odpadów. Kolorowe ilustracje w ciekawy, obrazkowy sposób przedstawiają, jak należy segregować odpady i do jakich pojemników je wrzucać. Bajka została wydana w nakładzie pięciu tysięcy egzemplarzy. Oprócz cennego źródła informacji książeczka będzie również promującym miasto upominkiem dla najmłodszych. Wydanie to zostało dofinansowane ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Bajka Rybek z Rybnika uczy segregować śmieci przygotowana została przez firmę Bombajka z Zamościa przy współpracy Urzędu Miasta Rybnika. Jej autorem jest Jarosław Siek, pisarz i autor wierszy dla dzieci, specjalizujący się w pisaniu bajek o polskich miastach i regionach. Publikację ilustrowała Agnieszka Hacia. O przygodach Rybka z Rybnika rybniczanie mogli już usłyszeć. Maskotka znana jest między innymi z bajek i animacji pod nazwą Rybek z Rybnika. Całą książeczkę w formacie P D F można pobrać na stronie w w w kropka rybnik kropka e u.
Już dwunastego czerwca startują kolejne Dni Rybnika. Przez pięć dni rybniczanie i goście będą mogli korzystać z różnego rodzaju atrakcji. Jak zwykle nie zabraknie wielu koncertów, pokazów i konkursów. Szóste Dni Rybnika rozpocznie pierwszy rybnicki dziecięcy festiwal teatralny Przestrzeń Wyobraźni. W programie przewidziano również Międzynarodowy Festiwal Orkiestr Dętych Złota Lira, ekologiczne regaty na tratwy, nie zabraknie również rybnickich prezentacji artystycznych czy szóstego turnieju dzielnic. O oprawę muzyczną zadbają między innymi rybnickie zespoły, takie jak Formacja Zawiało, Peter Pan Beatbox czy Karantu Hill, tym razem gościnnie z zespołem z Irlandii. W noc świętojańską gwiazdą wieczoru będzie zespół Oberschlesien oraz Zakopower. Do Rybnika zawitają również zespoły z miast partnerskich. Wystąpią między innymi zespoły z Francji czy z Niemiec. Podczas Dni Rybnika zostanie zaprezentowany utwór Rybnik Hejnał. Jest to utwór inspirowany hejnałem miasta, który będzie nowym, atrakcyjnym elementem promocji Rybnika. Odbędzie się również tradycyjna uroczysta suma odpustowa ku czci patrona miasta świętego Antoniego. Oprócz atrakcji dla oczu i uszu nie zabraknie również przyjemności dla podniebienia. Między innymi na koneserów śląskiego kołocza czeka prawdziwa uczta, a to za sprawą konkursu na najlepszy rybnicki kąsek kołocza. Odbędą się również rybnickie mistrzostwa szkół cukierniczych i piekarskich. Święto miasta nierozerwalnie wiąże się z Jarmarkiem Śląskim. Od trzynastego do szesnastego czerwca na płycie rynku będzie można zakupić różnego rodzaju smakołyki oraz przeróżne drobiazgi. Jarmark będzie czynny codziennie do godziny dwudziestej. Więcej informacji o święcie miasta w przyszłotygodniowym programie i na stronie w w w kropka rybnik kropka e u.
To wszystko, co na dziś przygotowaliśmy. Zapraszam Państwa za tydzień o stałej porze. Do zobaczenia.